A dzień dobry, dziubaski. Ostatni dzień marca, niedziela. Kurczę, godzina nawet nie wiem, jedenasta za dwie minuty. Redukcja. E, tam. Takie piaski dla tych kół to tam śmieszne. Oczywiście troszeczkę się ślizgam, nie ważę sto kilo. Ale sam fakt, że koła idą. Oczywiście też pewnie jakbym miał zniż-, zniżone troszeczkę ciśnienie w tych kółkach, bo prawdopodobnie mam okolice dwa trzy bara. One generalnie są przeznaczone do dwóch i pół bara, minimalna półtora bara, ale na taką lightową jazdę wolę mieć grubsze, znaczy grubsze, wolę mieć więcej dołożonych powietrza w kołach, no ze względu, że opory toczenia są lepsze niż, yy, na niskim ciśnieniu, bo wtedy wiadomo, większa styczność ogumienia z podłożem, większa przyczepność, no ale za to opory toczenia to są
Nie odlatywała.
No.
I przez to, wiesz, wszystkie zatrzymania czy cokolwiek, no to...
Znaczy Oskar, Oskar nauczony do tego, bo my, jak y, Oskar był taki niski, to ten dziesięć lat miał czy ileś, to moja koleżanka, to my razem jeździłyśmy, to ja ten Carmen, nie? Tak Carmen, to nie, że tak jak ty Carmen miała ryj.
pociąg konny. Ja tu próbuję vloga nagrywać, ale co po chwilę się dzieją takie rzeczy, że co zrobić? Dobra. Hmm. A jeszcze, no dobra, spoko, ale co po chwilę do mnie dzwonią albo wysyłają S M S, no ale cena sławy, nie? Półtora miliarda subskrypcji to do czegoś zobowiązuje. <laughs> Nie, żartuję. Patrzcie. dwa osiem opony na tym rowerze. Tak po prostu wyglądają. Niesamowicie, fantastycznie. Wiem, że tam kilka osób się pytało na temat roweru. Powiem tak, że wybierajcie rower z oponami dwa osiem. Nie bawcie się tam w dwadzieścia dziewięć, dwa dwadzieścia pięć, a tym bardziej w zwykłe dwadzieścia siedem i pół. Tylko Następna pani. <laughs> Tylko yy, kupcie rower od razu na dwadzieścia siedem i pół z plusem. Prędkości, prędkości w ogóle nie stracicie, bo objętościowo jest porównywalna wielkość z dwadzieścia dziewięć kołem. Opory toczenia, jak dla mnie, nie ma żadnego, żadnej różnicy. Odpowiednie ciśnienie, kwestia ciśnienia, jak doładujecie tutaj maksymalnie, tak jak wcześniej już mówiłem, dwa, dwa i pół bara jest. Doładujecie do tej wartości i idziecie jak hu, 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 jak tajfun, serio mówię. Także no chyba, że mm, zrobicie tak jak ja, jedne macie dwadzieścia dziewięć przykładowo, dwa dwadzieścia pięć to jest dla właśnie na szybszą, super szybszą jazdę, a dwa, dwadzieścia siedem i pół z plusem, no sobie kupiłem właśnie na taki, tak jak wczoraj to miało miejsce, na zjazdówki, takie inne, może będą też wyjazd w góry, więc dlatego wziąłem na grubaskach. Prawda wygląda taka życiowa, im większe, tym lepsze. Przepraszam. Im większe, tym lepsze, bo ja tam w okularach nie wypada. Yy, no i co? Powaga. Yy, właśnie kolega Przemek mi mówił, weź od razu na grubasach, będziesz miał fajne. Nie, no ja stwierdziłem, że na dwadzieścia dziewięć sobie wezmę ten rower, bo prędkość, prędkość, jeszcze raz prędkość. No ale dokupiłem drugi zestaw tych kół i szczerze troszeczkę żałuję, że kupiłem na dwudziestkach dziewiątkach, bo te opony naprawdę yy, sprawiają wiele, wiele, wiele radochy. Po piachu, po takim terenie wjeżdżacie, kurczę, jak traktorem naprawdę. Także, a ja jadę dalej. Koledzy tu się ze mną ustawiają. Yy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja jadę na Maltę, teraz jestem niedaleko. Taka piękna okolica. Jakieś może z cztery kilometry od domku jestem. Lasek fajny. Jest wąski, ale jest długi. Także można się zajeździć też w tym lesie, jak kto by chciał. Zresztą na asfalcie też się można zajechać. Dobra. Yy, widzimy się później. <laughs> Koniki sobie tędy szły, to co? Mój rame, rumaczek nie da rady? Hehe. Ma kopytka w końcu dwa osiem, nie? Musi dać radę.
A, tu są ślady. Jeszcze moje. A, trekiem już bym leżał. Na kołach dwa dwadzieścia pięć też pewnie bym leżał. Nie ma szans. Las nie ma szans. Z kołami dwa osiem. Chrzani się tutaj. Opa. A tutaj nie. W dół jeszcze nie. W dół będzie za chwilę. Ale tu naprawdę. A może tutaj. Okej, okay, no tam też jest dół, ale w dół jeszcze mnie nie interesuje. Jazda. Interesuje mnie. Opa! Podjeżdża po wszystkim. <laughs> Tu nawet drogi nie ma. A i tak jadę. Zaraz mi się pomysły skończą na dalszą jazdę. Nie no, muszę tutaj jechać. Ała! <laughs> Okej. Wczoraj ciepło. Prawie dwadzieścia stopni. Dzisiaj ledwo dziesięć przekroczyłem kreski na termometrze, ale trzeba było dzisiaj wyjeździć się, znaczy się wyjechać na rozjeżdżanie, bo no od jutra znowu jakiś syf pogodowy zapowiadają i to jest kurczę. Znaczy ja się nie martwię, do pracy chodzę, więc tak czy inaczej. Może żeby tak weekend był zawsze <laughs> piękny. W tygodniu może być masakra. Hmm, no dobra, którędy tu jechać? Tędy pojedziemy. A nie, poczekajcie. Tutaj, o, kamerę poprawić, o. Teraz można. dwa osiem. Oto i on.
To znowuż ja?
<laughs> Gangsta.
A jak?
<laughs> Tak. Zaczynamy tripa od jedzenia. Nie ma innej możliwości.
Ta, no. Dobry hamburger wjedzie to.
A jeszcze jednego, idziemy po jeszcze jednego. Wczorajszego też uczestnika tripu. I wracamy tutaj na Maltę, bo przecież nie dojechałbym tam. <laughs> Centralnie pod tym wiatr to nie ma opcji.
Czy to Damian? Nie.
Aha!
Też na krótko widzę.
Ty, no właśnie.
Zaszalałeś jak ja.
Ale po, pampersy ubrałem, bo dupsko bolało od wczorajszego dnia, także.
<laughs> Sudokrem.
Co?
Sudokrem na dupę.
Nie.
Musisz na, na, nakleić.
Pampers.
Ej, no tam prawie... Nie, no jeszcze nie, nie zostało ci jeszcze.
Nie, poważnie. Kupiłem sobie sudokrem, bo wszyscy mówili, że sudokrem i kremować.
No.
Tej nakremowałem i miodzio.
Idziemy na hamburgery.
Jak niemowlę.
Gdzie hamburgery?
Daleko.
No najpierw na hamburgery.
Na rynku są zajebiste.
Chłopie, najpierw kupi ci wujek Patryk, ci kupi teraz hamburgera i zmienisz zdanie.
Jak, jak wujek Patryk kupi
Jedziemy.
To je...
hamburgera, to powiesz, że takiego w życiu dobrego jeszcze nie jadłem.
<laughs> Wracamy.
Mm. Poka. Ja. Mm. Ja mam nie mięso.
Nie mięso.
<laughs> Ale są luta, nie?
No dobra.
No jest, to jest to.
Pyszne są, no.
Jak? Gdzie lepsze są? Tutaj czy tam u ciebie gdzieś tam, co tam mówiłeś?
Nie, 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 no nie ma porównania w ogóle.
To są dobre.
No. Mm. Nie kłamie Patryczek.
Ale na rynku goła baba też jest zajebista.
No, każda goła baba jest fajna, nie? Będziesz. Od kiedy skaczesz?
Niedługo.
Rok? Pół?
Z rok, no, z rok.
A. A czym latasz? Tym giantem?
Mhm.
Jaki model to jest?
Press, czwóreczka.
Zarąbisty. No tam jest kolegi. Rowerek.
Dwie fortuny ziemne, poproszę.
O kurwa!
Synchronicznie.
Kółeczki, jak żaba! Przecież mój ty. Zobacz to.
Widzisz? Mówiłem tam za drzewo.
Tak, halo.
No stromo jest. O, shit.
Nie, nie, nie tutaj.
To nie, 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 to niemożliwe, że tutaj.
No, było za zalecione. Taki był spadł dosyć blisko.
Ach, muszę ustawić kamerę, wiecie, bo żeby tak fajnie, żeście widzieli to troszeczkę. Pieprzysz.
Aj tam, z rozpędu.
Kurde.
Dał radę.
Ludzie, nie z takimi... Nie, to są dzieci drogie. Ej, na hardtailu to zęby ci wylecą, nie? Jak dzwonki.
Jeszcze raz zaczeszczysz, to sam zjedziesz.
<laughs> Szach.
Fajnie, nie?
Ty, aż mnie zagilgało w brzuchu.
No, fajne. Te. Ja się odbiłem do tyłu, to tak mnie ściągnęło tam na plecy, że...
Rewelacja. Jeszcze raz. Ja jeszcze raz.
Tak?
Lubię to.
No to... No way, I'm not going.
<laughs> Jest koniec, nie? Ło.
A tam idealnie idzie do...
Nie, ja muszę, ja muszę mieć ten. Muszę mieć szczycę. To wszystko na dziś. Pamiętajcie, wsiadajcie na rowery i jeździcie sobie. O tak, dla przyjemności, dla zdrowia, dla przygody. Cześć.